Agnieszka Hałas, program Powiększenie. Witam Państwa bardzo serdecznie w ten szczególny wieczór, a z nami ksiądz Andrzej Sapieha.
Kłaniam się, szczęść Boże, dobry wieczór.
Zapewne nasi widzowie siedzą w tym momencie przy wigilijnych stołach, przy wieczerzy. A co o tej porze robiła święta rodzina? Czy znalazła już bezpieczne schronienie i czy Chrystus naprawdę urodził się dwudziestego piątego grudnia?
dwudziestego piątego grudnia jako święto Narodzenia Chrystusa to jest w pewnym sensie data umowna. Rozpoczęto je świętować dopiero w czwartym wieku, a więc no grubo ponad trzysta lat po tym, jak to wydarzenie rzeczywiście miało miejsce, ze względu na no, niesprzyjającą dla chrześcijaństwa sytuację w Imperium Rzymskim. Nie można było budować kościołów, nie można było publicznie świętować, publicznie odprawiać liturgii. W związku z tym siłą rzeczy ta liturgia chrześcijańska była nieco bardziej skromna i ukryta przez te pierwsze trzy wieki. Pierwsze świadectwa o święcie Bożego Narodzenia mamy z wieku czwartego. Wtedy rozpoczęto je świętować najpierw w Jerozolimie, właśnie w Betlejem, w miejscu narodzenia Chrystusa, w związku właśnie z budową tam kościołów upamiętniających te wydarzenia, a potem święto rozszerzyło się na cały Kościół i dzisiaj już chyba nikt sobie nie wyobraża grudnia <laughs> bez Bożego Narodzenia, bez, bez tego święta.
Ostatnie dni trochę zatraciliśmy się na zakupach, na przedświątecznym krzątaniu się. Teraz siedzimy już w spokoju. Jakie przesłanie niosą te święta?
To jest przesłanie, myślę, uniwersalne, ważne zarówno dla tych, którzy przeżywają te święta religijnie, w duchu wiary, jak i dla tych, dla których to jest może tylko jakieś przeżycie kulturowe. To przesłanie jest, jest bardzo proste. Mówi o tym, że przede wszystkim, że życie ludzkie jest czymś bardzo dobrym, czymś pięknym. Bóg, który staje się człowiekiem, który wchodzi w ludzki świat, właśnie w nasz świat, w taki, jaki on jest, z całym jego no, bolesnym bagażem różnych trudności, cierpień, doświadczeń. Chcę, myślę, przez to pokazać człowiekowi, że, że to życie warte jest przeżycia, że, że jest nadzieja, że jest, że jest coś pięknego jednak w fakcie bycia człowiekiem, w fakcie w ogóle istnienia, w fakcie, w fakcie życia. Natomiast no, jest to także przesłanie miłości. Małe dziecko, które się pojawia, w którym my, ludzie wierzący, chrześcijanie, czcimy Boga wcielonego, ale no, każde małe dziecko, które rodzi się na tym świecie, to jest istota, która Pojawiając się, oczekuje troski, opieki, przyjęcia, życzliwości. No jest bezradne. Samo sobie nie da rady, nie poradzi sobie samo, musi być otoczone miłością. I Bóg, który przychodzi do człowieka właśnie w takiej postaci, wyciągając do niego ręce, mówiąc, no zajmij się mną, pomóż mi, zatroszcz się o mnie, to jest jakieś z jednej strony przesłanie Jego miłości do człowieka, tak wielkiej, że, że stał się jednym z nas, a z drugiej strony także zaproszenie do ludzi, aby na tę miłość się zdobyli wobec każdego drugiego, wobec nie tylko Boga, Chrystusa, tego właśnie dziecka narodzonego w Betlejem, ale wobec każdego człowieka, którego na co dzień spotykamy.
Przy stołach zasiadamy na zna- przy z natury prostych potrawach. Jest to kapusta z grzybami, ryby, unikamy mięsa. Dlaczego tego mięsa się nie je?
Czy to jest tak proste, to nie wiem, bo <laughs> no, bagaż, bagaż kultury i historii, który także naszej kuchni dotyka, zostawił pewne swoje piętno na tej wieczerzy wigilijnej. Ona, tak myślę, w swoich początkach to była po prostu zwykła postna kolacja, zwykły postny posiłek, z tego względu, że chrześcijanom od, od dawnych wieków, od dawnych czasów post zawsze towarzyszył wigilii każdego święta, czyli czy ten wieczór, ta noc poprzedzająca większe święta, to był czas czuwania, modlitwy i postu. Stąd także postne zwyczaje związane z Wigilią Bożego Narodzenia, choć dzisiaj, tak mi się wydaje, ten post ma raczej bardziej symboliczny charakter, co prawda nie jemy mięsa, ale obfitość jedzenia na wigilijnym stole jest wielka i, i nawet jeśli to nie są potrawy mięsne, to, to myślę, że mimo wszystko dosyć wykwintne.
A jak to jest z tym Mikołajem? Istniał czy nie istniał? Kim, na, kim naprawdę był święty Mikołaj? Bo on trochę już przez reklamy, przez pewne produkty został wynaturzony i zupełnie zmienił swój wizerunek. A kim był ten jego pierwowzór?
Święty Mikołaj to jest postać historyczna. Może nie mamy zbyt wielu jakichś pewnych informacji o, o jego życiu, natomiast no, ten kult, który w Kościele jest bardzo dawny, sięgający naprawdę bardzo wczesnych wieków, pokazuje jednak jakieś silne oddziaływanie tej postaci. To był biskup jednego z miast na terenie dzisiejszej Turcji, który zanim jeszcze został biskupem, dał się poznać jako wielki dobroczyńca, ale taki dobroczyńca, który działał w ukryciu, który bardzo się starał o to, żeby nie odkryto tożsamości tego, kto, kto wyświadcza dobro, tego, kto przynosi właśnie podarunki. Stąd myślę ten zwyczaj pewnej tajemnicy, jaką okryte są prezenty złożone pod choinką, Oczywiście wszyscy zdajemy sobie sprawę z konwencji, że to my kupujemy te podarki i to my je tam składamy, ale, ale mimo wszystko, mimo wszystko jest, jest jakaś taka chęć ukrycia się ofiarodawcy, ukrycia tożsamości tego, kto daje, po to, żeby obdarowany nie wiedział, od kogo dostaje ten prezent, od kogo przychodzi to dobro.
No mam nadzieję, że nie oglądają nas dzieci w tym momencie.
I myślę, to jest bardzo ewangeliczna postawa. Jezus mówi w Ewangelii: niech twoja prawa ręka nie wie, co czyni lewa. Więc chodzi o to, żeby nawet jakby przed samym sobą nie, nie chwalić się tym dobrem, które wyświadczamy drugiemu. I tego uczy nas święty Mikołaj, ta historyczna postać, ale także myślę ten święty Mikołaj, który dzisiaj przynosi prezenty pod choinkę, którym my jesteśmy, to także jest jakieś wezwanie do bezinteresownej miłości.
A skąd zwyczaj dzielenia się opłatkiem?
Opłatek to chleb. Chleb, który, którego symbolika, myślę, jest no, powszechnie rozumiana. Dawać komuś chleb to, to dawać życie, dawać pokarm, dawać to, co najlepsze i, i to, co niezbędne do, do życia, do, do istnienia. A ten gest wie, praktykowany w wieczór wigilijny no, ma właśnie taką symbolikę, że to jest gest życzliwości, gest troski o drugiego człowieka. Łamiemy się opłatkiem w gronie najbliższych, najczęściej w rodzinie. Dzisiaj także ten zwyczaj się rozszerza, już trochę bardziej wychodzi poza sam wigilijny wieczór. Często takie spotkania opłatkowe są organizowane, czy to przed świętami, czy po świętach, nawet w zakładach pracy, czy, czy w różnych miejscach, gdzie ludzie się ze sobą spotykają. To, myślę, jest właśnie taka chęć podzielenia się tą życzliwością, miłością, troską o drugiego człowieka, ale także, co myślę warto podkreślić, okazja do przebaczenia, do tego, żeby wyciągnąć rękę może do tego, z kim nam się nie bardzo układa w życiu, z kim są, z kimś są jakie, jakieś nieporozumienia, konflikty, większe czy mniejsze. Ten wigilijny wieczór, myślę, sprzyja pojednaniu, sprzyja temu, żeby właśnie także do takich ludzi uczynić ten pierwszy gest życzliwości.
A jak zinterpretować to, że zwierzęta mówią ludzkim głosem?
Zwierzęta, które mówią ludzkim głosem, myślę, to no my jesteśmy chyba tymi zwierzętami, bo, bo w naszym życiu często, często jest wiele agresji, często jest wiele właśnie jakichś takich pohukiwań i warknięć na drugiego człowieka. To takie zupełnie zwierzęce odgłosy. A ten wigilijny wieczór jakby nas uspokaja, usposabia nas właśnie do zgody, do pojednania, do wyciągnięcia ręki do drugiego człowieka, więc myślę, to są właśnie te mówiące ludzkim głosem zwierzęta, mądrość ludowa, Każe nam iść do obory czy do chlewa i tam posłuchać, być może uda się usłyszeć te mówiące zwierzęta, ale myślę, że to bardziej chyba chodzi o nas właśnie, o nas ludzi, o to, żeby ten wieczór skłonił nas do takich właśnie bardziej ludzkich, a nie zwierzęcych zachowań.
Czego ksiądz życzyłby naszym widzom?
Chciałbym życzyć tego, żeby w te święta każdy z nas odkrył to, co jest najważniejsze, a więc tę osobę, wokół której te święta się zrodziły. Osobę Jezusa Chrystusa, który dla nas, ludzi wierzących, dla chrześcijan jest no, najważniejszą osobą naszego życia, kimś, w kim złożyliśmy całą naszą ufność, całą naszą nadzieję. Ale myślę, że to jest postać, która niesie jakieś ważne przesłanie dla każdego człowieka. I święta Bożego Narodzenia, święta, w których świętujemy właśnie przyjście na świat Jezusa Chrystusa, Jego narodziny, to zaproszenie do tego, żeby, żeby Go odkryć, żeby zadać sobie pytanie o to, kim On dla mnie jest, kim On jest w moim życiu, żeby sobie odpowiedzieć na pytanie, jaki jest mój stosunek, jaka jest moja relacja do tej osoby, do tej postaci, która nie jest tylko kimś, jak wierzymy my chrześcijanie, kimś z zamierzchłej przeszłości, ale jest rzeczywiście między nami obecny nieustannie, cały czas.
Ksiądz Andrzej Sapieha, bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Państwu dziękuję za uwagę i w imieniu całego redakcyjnego zespołu życzę naprawdę wspaniałych świąt. Do zobaczenia.